Sponsorem głównym klubu jest firma Polagis. Okna, drzwi, bramy, rolety, żaluzje fasadowe. W 19. kolejce pierwszej grupy czwartej ligi Podlesianka Katowice podejmowała przy Sołtysiej Przemszę Siewierz. Goście przed tym spotkaniem zajmowali 7. pozycję w ligowej tabeli. Podlesianka miała 4 punkty przewagi nad drugą w tabeli Unią Dąbrowa Górnicza. Mecz zapowiadał się bardzo interesująco, a towarzyszyła mu świąteczna atmosfera, bo rozgrywany w Wielką Sobotę. Zobaczmy składy obu drużyn na to spotkanie. Podlesianka Tomanek, Żemła, Kopeć, Wacławski, Winiarczyk, Kurosz, Grzeszczyk, Rosiński, Nowotnik, Paszek i Jarnot. Trenerem gospodarzy jest Dawid Brehmer. Przemsza, Siewierz, Popczyk, Siemański, Chmielewski, Bartusiak, Bębenek, Zakarczenko, Adamiecki, Kieca, Czajkowski, Niemiec i Jarka. Trenerem gości jest Mateusz Mańdok. W iście letniej scenerii rozpoczynamy spotkanie Podlesianki z Przemszą. Pierwsza groźna sytuacja to 5. minuta tego meczu, którą stworzyli sobie goście. Piłka na lewej stronie boiska u Adamieckiego, ten strzela po długim rogu, no ale piłka nie miała prawa wpaść do siatki Artura Tomanka. Dobra okazja gości, którzy jako pierwsi zagrozili bramce rywali. A to już minuta 10. Winiarczyk do Daniela Paszka, Paszek schodzi do środka, strzela na bramkę Popczyka, uderzenie, no ale nie musiał interweniować bramkarz Przemszy Siewierz, odprowadzając piłkę wzrokiem. A teraz rzut wolny dla drużyny gości, uderzenie głową, niecelnie jednak ekipa z Siewierza, no i od 5 metra rozpoczynał Artur Tomanek. Nowotnik do Przemysława Żemły, Żemło ładnie sobie poradził. Grzeszczyk w pole karne do Jarnota, Jacek Jarnot, piłka na lewej nodze, uderzenie w krótki róg. Piłka trafia jednak w boczną siatkę i nie było pierwszej bramki dla Podlesianki. Mariusz Kurosz szybko rozprowadził piłkę na prawo do Nowotnika, ten do Przemysława Żemły. W polu karnym jest Jacek Jarnot, zagranie do Daniela Paszka, uderzenie na bramkę. No i minimalnie obok lewego słupka bramki Przemysława Popczyka. A to minuta 32, dośrodkowanie w pole karne. Był tam Sebastian Kopeć, który uderza na bramkę, no ale nie udało mu się idealnie trafić w piłkę i pierwsza połowa zakończyła się bezbramkowym remisem. Druga odsłona. 47 minuta.
Naciskany zawodnik Przemszy przez Łukasza Grzeszczyka, ten próbował jeszcze dograć do Daniela Paszka. No znakomita okazja Podlesianki na otwarcie wyniku. Nie udało się jednak trafić do siatki rywali. 50. minuta, ponownie Grzeszczyk, dośrodkowanie w pole karne, do piłki dopada Jacek Jarnot. Świetne zachowanie napastnika Podlesianki. Nie udało się jednak trafić w światło bramki. A to kolejna sytuacja, Grzeszczyk w pole karne i Sebastian Kopeć, znany z tych swoich zachowań przy rzutach rożnych, uderza na bramkę. Nie udało się jednak pokonać Popczyka. W kolejnej sytuacji łudząco podobna okazja. Tym razem jednak niepilnowany Jacek Jarnot nie trafia w światło bramki. Kolejny rzut rożny, Grzeszczyk no próbował zaskoczyć Popczyka, bramkarz Przemszy to odbija. Dopada jeszcze Grzeszczyk, dośrodkowanie na długi słupek, gdzie jest Mateusz Wacławski, który wyprowadza Podlesiankę na prowadzenie w 56. minucie tego meczu. Fantastycznie zamknął akcję środkowy obrońca ekipy z Podlesia. Ogromna radość miejscowych kibiców. No a popularny Waco zachował się jak rasowy snajper. Kibice LGKS-u głośno celebrowali zdobytą bramkę. 57. minuta, z akcją wychodzi Przemsza, ale przejmuje to Winiarczyk. Szybkie zagranie do Grzeszczyka. Grzeszczyk ponownie do Winiarczyka. Łukasz Winiarczyk zaczekał teraz nieco z tą akcją, faulowany, ale sędzia stosuje przywileje korzyści. Łukasz Grzeszczyk. Kolejny faul zawodnika Przemszy, piłka trafia do Rosińskiego, uderzenie na bramkę. Przeniesiona jednak nad poprzeczką. No dwa faule Przemszy w jednej akcji, ten drugi skończył się żółtą kartką dla gracza gości. 60. minuta, Przemysław Żemło. Bartosz Nowotnik ładnie wypatrzył Marcina Rosińskiego. Rosiński, piłka zwrotna do Nowotnika, ten obraca się z piłką, fantastycznie uderza na bramkę i 2-0 prowadzi Podlesianka. Kapitalne trafienie Bartosza Nowotnika, który lewą nogą zdjął pajęczynę z bramki Przemszy Siewierz. Piorunujące 4 minuty w wykonaniu gospodarzy, którzy w krótkim odstępie czasu zdobyli dwie bramki. No i ten mecz układał się po myśli trenera Dawida Brehmera.
Kibice Podlesianki po tym trafieniu podziękowali popularnym standing ovation Bartoszowi Nowotnikowi, który zakończył udział w tym spotkaniu.
Dziękujemy mu za grę.
A to minuta 67. Niesyto do Grzeszczyka, piłkę przedłuża obrońca Przemszy, który zagrywa wprost do Jacka Jarnota, a napastnik Podlesianki takie sytuacje wykorzystuje z zimną krwią. Kibice Podlesianki na chwilę zamarli, bo wydawało się, że Jacek Jarnot złapał kontuzję przy tym uderzeniu, ale napastnik Podlesianki nabrał wszystkich dookoła i podobnie jak niedawno Granit Xhaka z Bayeru Leverkusen celebrował zdobytą przez siebie bramkę. A to już minuta 72. Atakuje Przemsza, uderzenie na bramkę Artura Tomanka. Strzelał z numerem 94 Patryk Timochina. Nie musiał jednak interweniować Artur Tomanek. A 7 minut później poderwał się najlepszy strzelec pierwszej grupy czwartej ligi Damian Adamiecki. Strzał na bramkę Artura Tomanka lewą nogą. Wyciągnął się bramkarz Podlesia, ale piłka mija prawy słupek golkipera LGKS. A to już końcowe fragmenty spotkania. Maciej Niesyto rusza prawą stroną boiska. Kapitalne zagranie na lewo do Daniela Paszka. Ten ma trochę miejsca, wpada w pole karne Paszek. Piłka do Jacka Jarnota. Ten wykłada jak na tacy Arturowi Taradajowi. Ten jednak przestrzela z 11 metra. No powinna być czwarta bramka dla LGKS-u. Doskonale wyprowadzona akcja. No niemal rzut karny wykonywał Artur Taradaj, przeniósł jednak piłkę nad poprzeczką. Podlesianka ostatecznie wygrywa to spotkanie 3-0 i ma 6 punktów przewagi nad drugą w tabeli Spartą Katowice. Święta bardzo udane.